To niedobrze.
Ojciec akurat nie jest wczoraj brał tą przyczepkę, brał ze sobą ten dowód i zapomniał mi dać, a wesele wczoraj mieli i pochlał trochę i no i wyszło mi tak jak wyszło, że ja wziąłem.
Już sam wyjazd takiego auta na drogę sprawia, że kierowcy jeżdżą wolniej.
A z tego co widzę, to tutaj Vito nieoznakowane inspekcji za tobą jedzie. No dzięki, do Sanoka masz czysto i spokojnie.
Nasze kamery towarzyszyły inspektorom przez dwa dni. W tym czasie kilkanaście razy słyszeliśmy podobne ostrzeżenia.
Co to jest, kolego? Vito, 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 inspekcja i policja, Vito nieoznakowane.
Prewencja.
Jednak zdarzali się też kierowcy bez C B radia. Krokodylki skupiają się na samochodach ciężarowych, ale gdy widzą, że przepisy łamią osobówki, mają obowiązek reagować.
Ile terenu, nie? Dobra, bierzemy go. Na stację, no. Łąpy, łąpy.
Ta interwencja po raz kolejny przypomina o konieczności zmiany przepisów o dowodach rejestracyjnych. Jeżeli właściciel zatrzymanego pojazdu nie ma tego dokumentu podczas kontroli, policjant lub inspektor nie może go zatrzymać. Kierowcy więc coraz częściej go nie wożą albo kłamią, że go nie mają. Potem podczas kolejnej kontroli dostają jedynie pięćdziesiąt złotych mandatu za brak dokumentu. Jednak powodem zatrzymania tego kierowcy nie był stan techniczny, lecz prędkość.
Dzień dobry.
Dzień dobry, wiem.
Młodszy inspektor Kielar Piotr.
Gonię, bo akurat mi siostra.
Nic panu nie poradzę na to.
A wyprzedziłem tą Hondę. Już staram się tak przed przejściami wszystkimi zwalniać, bo to wiadomo, bo jest ograniczenie, tutaj jest tych wypadków pełno, bo też jeździłem po Rzeszowie.
Dobrze, proszę pana, powodem zatrzymania jest przekroczenie dozwolonej prędkości o czterdzieści siedem kilometrów na godzinę.
Wiem.
Mandat za taką jazdę to trzysta złotych i osiem punktów karnych. Ale ten kierowca będzie musiał zapłacić jeszcze więcej.
Dowód rejestracyjny jeszcze z przyczepki poproszę.
Przyczepki nie mam, proszę pana, przy sobie dowodu, bo został w drugim samochodzie. Właśnie jadę po, po dowód rejestracyjny z auta.
U, to niedobrze.
Ojciec akurat nie jest wczoraj brał tą przyczepkę, brał ze sobą ten dowód i zapomniał mi dać, a wesele wczoraj mieli i pochlał trochę i no i wyszło mi tak jak wyszło, że ja musiałem jechać. Ubezpieczona na pewno jeden przegląd jest zrobiony, bo robił.
Jednak inspektorowi trudno uwierzyć, że ta przyczepa wyjechała ze stacji diagnostycznej z podbitym przeglądem.
Opony.
Przyczepa ona jest całkiem do remontu, bo ona była kupiona w takim stanie i no i lampa, wiemy kolego.
Lampy.
Druga opona również.
Miałem jej nie brać, ale ojciec mówi, no do auta nie, do auta nie wsiądę.
No takim pojazdem, wie pan, to nie ma, to nie jest tłumaczenie.
Ja rozumiem.
Takim
Takim pojazdem no nie możemy poruszać
Wiem o co chodzi akurat.
poruszać się.
Ona prawie więcej ona stoi na polu i rdzewieje, niż ona jest używana.
W tym miejscu kierowcy zostawiali już swoje pojazdy i przyczepa będzie musiała do nich dołączyć.
A jest bez możliwości, żebym do Krasnego zawrócił i tą przyczepkę tam u znajomy zostawił.
Na, przyczep... Na przyczepkę będzie zakaz.
Ale jak nie mam budki żadnej, żeby tutaj przypiąć.
Zakaz dalszej jazdy.
Stąd jest dosłownie dwa kilometry do, na posesję prywatną, żeby zostawić ją i ewentualnie na lewecie potem ją przewieźć, albo tam.
Proszę pana, stąd na lewecie ewentualnie.
Mężczyzna nie ma dowodu rejestracyjnego przyczepy, więc inspektor nie może go zatrzymać. Kierowca pożegna się jednak z dowodem rejestracyjnym samochodu.
Widział pan te opony na przedniej osi?
Chciałem właśnie to.
Nie za bardzo to, to jest.
Wiem właśnie. Kupione mam, tylko mówię, na wesele miałem, nie miałem kiedy mieć z tyłu opony, były trochę lepsze, a z przodu właśnie założyłem, bo auto potrzebne było szybko, żeby przewieźć.
Inspektor decyduje się na pouczenie kierowcy za jazdę na zużytych oponach. Mężczyzna dostaje jednak jeszcze jeden mandat – pięćdziesiąt złotych za brak dowodu rejestracyjnego przyczepy.
Dobrze, to wszystko z mojej strony.
Dziękuję. Dziękuję. Do widzenia.
Nagrałeś pirata drogowego? Zarejestrowałeś interesującą sytuację na drodze. Podziel się nią z innymi. Na wasze maile czekamy pod adresem na drogach małpa grupa onet kropka p l.